Elo, elo, przedstawiamy Wam Neverland. Kocham tą nazwę, a Wy kochacie ten model, jest z nami od zawsze. E, Neverland mamy w wersjach i klasycznych, i takich bardziej odjechanych troszkę wzorach. Świetnie opada, tak jest po prostu delikatny, luźny, em, ale też co jest fajnego, jest podszyty polarkiem, także jest w nim e, cieplutko, miło i przyjemnie. Prezentujemy kolorki po kolei. Zaczynaj.
Dzień dobry. Ja mam na sobie mm, naszą nowość, czyli cieniowany. Rzeka z... to jest chyba, kurde, błękit, tak mi się wydaje.
U mnie też takie błękity, ale za to z szarościami, także y, też fajne, ciekawe połączenie.
A ja mam za to połączenie, słuchajcie, ecru z, jas, z niebieskim z naszej nowej kolekcji.
I wlatuje y, niebieski z pomarańczem, czyli tutaj żaróweczka, proszę Państwa.
No i mamy kolory, słuchajcie, które Ala kupiła dla siebie i całej rodziny. Banan, banan z guacamole, czyli limonką inaczej. No, także wszystkie włóczki nam tego wy, wyzerowała po prostu z tych kolorów.
Patologia. <laughs> A tutaj takie baby kolorki, delikatne, pastelowe, z wykończeniem takim jaśniutkim.
A ja mam dla Was czapkę Neverland paskową, bo też taką wersję możemy dla Was zrobić. Wersja dość ciemna i dość duża, także myślę, że spokojnie mogę ją dla facetów również polecić.
Ja mam taki model większy trochę, ta czapa jest dość taka luźna, taka trochę rasta, trochę nie. Trzy fajne pasy, no ożywia każdą stylówkę. Sami przyznajcie.